Dlaczego sterydy i generalnie doping nie są dobre dla Twojego organizmu? Często osoby trenujące profesjonalnie docierają blisko swoich limitów fizjologicznych i próba ich sforsowania intensywniejszymi treningami bądź też bardziej wyrafinowanymi metodami treningowymi spełza na niczym. Wówczas pewna część osób decyduje się sięgnąć po środki dopingujące. Jednym z najczęściej kojarzonych z dopingiem środków są steroidy anaboliczne. Kwestia odnośnie powikłań zdrowotnych to negatywny wpływ na serce. Osoby stosujące sterydy mogą przyspieszyć postęp chorób serca lub je u siebie wręcz wywołać. Sterydy powodują przerost tkanki mięśniowej także serca, co prowadzi do jego postępującej niewydolności oraz mogą wywoływać te steroidy u osób podatnych także nadciśnienie tętnicze ze wszystkimi jego konsekwencjami, czyli także zawałami mięśnia sercowego, przyspieszeniem procesów miażdżycowych czy wystąpieniem wspomnianej niewydolności serca.